Ja nie lubię wracać, nie szukać takich punktów wspólnych, jeżeli chodzi o turnieje, bo to jest inny czas, inna piłka, inna drużyna, inny skład osobowy. Oczywiście możemy sobie tutaj mówić, że troszeczkę odbiór jest tego pierwszego meczu inny w porównaniu do tamtych. Natomiast to jest turniej i doskonale zdajemy sobie sprawę, jaki mecz z Austrią będzie, bo oni mają pewnie identyczne podejście jak nasze, więc będą grali o pełną pulę. Oczywiście na pewno odbiór tego meczu jest inny i my sobie też jesteśmy w stanie to wyobrazić i czujemy to po sobie, że na pewno wielu kibiców i wierzy w nas i czujemy to wsparcie. Nasz odbiór tego spotkania również jest, myślę, że pozytywny i na pewno ten mecz da nam więcej pewności siebie i do kolejnego meczu podejdziemy z jeszcze większym powerem i z jeszcze większą wiarą we własne umiejętności, bo myślę, że pokazujemy w ostatnim czasie, że te umiejętności są i ja jeszcze ten zespół, jestem przekonany, że ten zespół jeszcze nie pokazał pełni tych możliwości, więc z Austrią gramy o pełną pulę, nie ma co tutaj dużo mówić. Ja wierzę w ten zespół, wszyscy w nas wierzą w to, że jesteśmy w stanie coś zrobić na tym turnieju i już w Berlinie mam nadzieję, że zaczniemy od zwycięstwa.
I teraz do Kuby pytanie, powiedz, <clears throat> Austriacy się zrzymali po wczorajszym meczu, mówiąc, że to jest niesprawiedliwe, że <clears throat> swój mecz zagrali 30 godzin po spotkaniu z Polską. To jest ich sprawa, niech sobie narzekają. Na Euro 2016 Polska grała mecz 1/8 finału 2 dni, mając 2 dni mniej odpoczynku. Powiedz, jak ważne jest to 30 godzin w regeneracji, w przygotowaniu się i na ile to będzie dla reprezentacji polskiej takim choćby troszeczkę handicapem, przewagą. Dziękuję.
Myślę, że i tak, jeśli chodzi o Austriaków, i tak mają nadal dużo czasu między meczami, bo wydaje mi się, że większość z tych zawodników w klubie grało co 3 dni albo często grali co 3 dni. Oczywiście mamy tego czasu więcej i mamy więcej czasu na regenerację i trenerzy na pewno łatwiej dla trenerów, żeby przygotowali ten mikrocykl. Więc może jakiś delikatny wpływ to będzie miało, ale nie szukałbym tutaj jakiejś wielkiej rzeczy w tym.
Łukasz Ciona, kanał Ciono po oczach. Pytanie do Kuby Modera. Kuba, pierwsze pytanie jest takie, czy jednym z kluczy do przeciwstawienia się Austrii będzie odwaga, bo jednak mam cały czas przed oczami twoje zagranie, kiedy wszedłeś ze strefy obronnej ruletą i no, do tej pory rzadko takie zagrania mogliśmy oglądać. I czy to jest właśnie klucz, żeby się nie bać? Zresztą trener Probierz o tym wielokrotnie podkreślał, że macie grać w piłkę. No i rzeczywiście i to zagranie no, można byłoby wyciąć i pokazywać jako jedno z atrakcyjniejszych podczas tego spotkania z Holandią.
No generalnie odwaga wydaje mi się, że jest kluczem w piłce nożnej do tego, żeby wygrywać mecze. Więc na pewno zagraliśmy odważnie z Holandią i tak samo będziemy chcieli grać z Austrią.
No właśnie, i czym przeciwstawić się ich intensywności, bo to było naprawdę imponujące na tle takiego przeciwnika jak Francja. Mieli Austriacy swoje okazje, też zupełnie inny zespół niż ten, z którym wygrywaliśmy za czasów chociażby trenera Jerzego Brzęczka, prawda? Zrobili ogromny postęp, więc czym się przeciwstawić tej intensywności? Bo równie dobrze ten mecz z Francją mógł się skończyć remisem, przy odrobinie szczęścia dla Austriaków. Wcale nie byli drużyną gorszą.
No tak, na pewno grają intensywnie, dużo biegają i wydaje mi się, że musimy się przeciwstawić tym samym. Ale przede wszystkim musimy zacząć od tego, żeby trzymać się tego stylu gry, żeby grać w piłkę, żeby być blisko siebie w defensywie, w kompakcie i na pewno, tak jak powiedziałem, grają intensywnie, dużo biegają, ale myślę, że my też dużo biegamy, gramy intensywnie w momencie, gdy mamy piłkę, to mamy dużo jakości i myślę, że to będzie klucz.